Prywatka, Sylwester pod chmurką czy sala bankietowa, czyli jak grudziądzanie spędzą ostatni dzień w roku. Halowa Liga Piłki Nożnej dobrnęła do półmetku, w czołówce tabeli bez zmian.
Święta minęły w zawrotnym tempie. Teraz nie pozostaje nic innego, jak przygotować się na nadejście nowego roku. Jakie zatem plany na spędzenie nocy sylwestrowej mają grudziądzanie?
Tak, rodzinnie, w gronie rodziny, u kuzynostwa będzie nas parę osób, będzie fajnie.
Z przyjaciółką idziemy na koncert do Teatru Muzycznego w Gdyni.
Nigdzie.
W domu?
Najlepiej w domu.
A gdzieś do miasta, żeby wspólnie tak w plenerze, chociaż o północy?
Do siostry.
Czyli w zaciszu domowym ogólnie.
Tak.
W gronie przyjaciół spędzam.
Czyli tak domowo raczej, tak?
Raczej domowo, ewentualnie może do centrum pójdziemy zobaczyć.
Domówka, domówka raczej domówka. Jeszcze bez planów oczywiście, jak zawsze, ale damy radę.
Spontanicznie. Czy o północy też przewidywane wyjście na miasto, jak to ma się w zwyczaju, czy może niekoniecznie?
Zobaczymy, naprawdę nie jestem w stanie jeszcze teraz powiedzieć.
Ja już chyba jestem w tym wieku, że bardziej komercyjnie, ale generalnie to dobrze przywitać hucznie Nowy Rok, przede wszystkim przez młodych ludzi w domu.
Ale tak ze znajomymi?
Nie, sami z mężem.
Przebieramy się i lecimy na miasto.
Do klubu, na miasto. A co myślicie o takich domówkach generalnie? Dobry pomysł o imprezach w plenerze?
Szukaliśmy tu jakiejś imprezy takiej konkretnej, ale jakoś tak.
Nic ciekawego nie znaleźliśmy, a domówka jeśli dobrze zorganizujesz, to jest fajna zabawa.
Domówka, opieka nad dzieckiem.
Domówki to dobry sposób na spędzenie tego wieczoru, żeby przywitać hucznie Nowy Rok?
Myślę, że tak. Przede wszystkim popularne w Polsce, także myślę, że tak.
Do znajomych się.
Domóweczka?
Domóweczka, tak.
I jakiś konkretny plan, przemyślana taka, czy spontanicznie?
No, spontanicznie.
Przede wszystkim w domu będziemy, tak nie planujemy nic, żeby gdzieś iść. Będziemy w domku.
Jakaś większa grupa osób ze znajomymi?
Nie, raczej w rodzinie, klimat rodzinny.
I choć możliwości jest wiele, z roku na rok rośnie grono osób, które decydują się na przywitanie Nowego Roku w gronie rodziny i przyjaciół. Domówki i prywatki są najpopularniejszym sposobem spędzania sylwestrowej nocy i to nie tylko ze względu na luźną i przyjazną atmosferę wśród ludzi, których znamy, ale także ze względów finansowych, bo jak się okazuje, na zabawę, która odbędzie się na sali bankietowej, trzeba przeznaczyć niemało. Wstęp i tutaj ceny kształtują się w granicach od ponad 250 do 500 zł. Jednak często to nie jedyne wydatki, z którymi musimy się liczyć. Panie prawie zawsze uznają, że nie mają się w co ubrać i na sukience się nie skończy, bo okaże się, że żadne buty nie pasują do owej kreacji, a jak buty, to i torebkę trzeba dokupić. Każda kreacja musi być odpowiednio wykończona, więc wizyta w salonie fryzjerskim jest obowiązkowa. Całość najlepiej dopełni profesjonalnie wykonany makijaż. A żeby pan swoim strojem pasował do pani, to przyda się może nie nowy garnitur, ale koszula i krawat na pewno. Listę wydatków zakończy powrót do domu taksówką, choć trzeba przyznać, że koszt ten będzie z pewnością najmniejszy spośród wszystkich wymienionych. Warto jednak wspomnieć o jeszcze jednej alternatywie, czyli tak zwanym Sylwestrze pod chmurką. W tym roku po raz pierwszy impreza plenerowa odbędzie się przy Centrum Kultury Teatr i jak zapowiadają organizatorzy, atrakcji nie będzie brakowało.
Zaczynamy od godziny 21. Bawić się wspólnie będziemy do godziny 1, a wystąpi m.in. dwóch DJ-ów, DJ Matt, DJ Omen.
Natomiast gwiazdą wieczoru od 23 będzie Jula. Także gorąco Państwa zapraszam. Punktualnie o północy wspaniały pokaz fajerwerków, spotkanie przy szampanie z prezydentem, na pewno będą życzenia ze sceny, także gorąco Państwa namawiam na spotkanie sylwestrowe przed Centrum Kultury Teatr w Grudziądzu.
Bez względu jednak, gdzie będziemy żegnać stary rok, a witać nowy, najważniejsza jest dobra zabawa i miła atmosfera.
Rozgrywki Halowej Ligi Piłki Nożnej w 2013 roku dobiegły końca. W tym ostatnim weekendzie mijającego już roku odbyła się 10. i 11. kolejka spotkań. W sobotę najciekawiej zapowiadał się pojedynek drużyny XXX i Camel Active. Zespół wicelidera rozgrywek okazał się jednak zbyt silny dla drużyny ze środka tabeli. Drużyna prowadzona przez byłego zawodnika Olimpii Grudziądz Macieja Koczura bez większych przeszkód rozprawiła się z ekipą XXX i wygrała 6-1. W pozostałych spotkaniach 10. kolejki Urząd Pracy przegrał z liderem tabeli Autosem Serwis Wiśniewski. Drużyna Ryby po zaciętym boju wygrała z Miejskim Sortem. Pierwszy zespół Biedronki rozgromił Lotnisko, Autosrak ograł ekipę Fischer Caravelle, a Czarni Grudziądz pokonali drugą drużynę Biedronki. Ostatnia kolejka pierwszej części zmagań w Halowej Lidze Piłki Nożnej zaplanowana była na niedzielę. Na liście meczy do rozegrania ponownie nie brakowało kilku naprawdę ciekawie zapowiadających się pojedynków. Najwięcej emocji przysporzyło spotkanie Lotniska z Autosem Rak. Najsłabszy zespół w lidze jeszcze na kilka minut przed końcowym gwizdkiem prowadził dwiema bramkami. Zawodnicy występujący pod szyldem Raka pokazali walkę do końca i w dosłownie ostatniej chwili doprowadzili do wyrównania. Ostatecznie mecz zakończył się remisem 8-8. Równie ciekawie zapowiadał się mecz dwóch Biedronek. Wszelkie emocje opadły już po kilku minutach pierwszej połowy. Pierwszy zespół Biedronki pewnie prowadził grę i ostatecznie zwyciężył 10-4.
W 11. kolejce zwycięstwo odniosły jeszcze ekipy Autoserwis Wiśniewski, Kamel Active, XXX i Ryby. W czołówce tabeli na półmetku rozgrywek nie doszło do większych zmian. Nadal na pozycji lidera utrzymuje się zespół Autoserwis Wiśniewski. Po piętach depczą ekipy Kamel Active i pierwsza Biedronka. Na ostatnim miejscu wciąż znajduje się lotnisko. Halowa rywalizacja wróci na parkiet hali sportowej Stali Grudziądz już w nowym 2014 roku.